Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Kariera Zawodnikiem. Widzicie właśnie, jak ekran wczytuje się do meczu przeciwko Augsburgowi. Borussii Mönchengladbach, przepraszam. Gramy sobie w Hanowerze dziewięćdziesiąt sześć. Jest to ostatni odcinek trzeciego, czwartego w zasadzie już sezonu Kubą Fryderykiem. Czy uda nam się zdobyć kategorię tytuł Złotego Buta, czy zostaniemy zawodnikiem roku? Przekonamy się o tym już w tym odcinku. Zobaczymy, zobaczymy, co wyniknie z tej fantastycznej dyspozycji Kuby Fryderyka przez cały rok, a jakże fatalnej dyspozycji naszej drużyny. Co ty, gościu, robisz? Co ty próbujesz? A, w Borussii gra Kamil Grabara. Właśnie, tak mi się wydawało, że albo w Borussii, albo w V F L Wolfsburg. Już teraz wszystko jasne. Asystujemy. Dawno nie mieliśmy żadnej asysty. I druga asysta, proszę bardzo. Teuchert strzelił dopiero pierwszą bramkę. Wyobrażacie to sobie? Jako napastnik. Pierwsza bramka w sezonie. Boże, jeszcze nie potrafi podać. Tragedia. Tangana. Tanganga? To chyba ten lewy obrońca. No ach, szkoda, że tak wyszło. Ale jeszcze mamy piłkę przy sobie, przy nodze. Ale już nie na długo. Remis czy zwycięstwo? Zwycięstwo. Pięknie. Teuchert z dwiema bramkami po dwóch asystach Kuby Fryderyka. Dawno nie asystowaliśmy do naszych zawodników, naszych kolegów, bo wydawać się mogło, że ci zawodnicy grają naprawdę fatalnie. Natomiast tym razem Teuchert popisał się wykończeniem na miano over, zawodnika z overallem osiemdziesiąt, siedemdziesiąt cztery, czyli średnie, ale wpadło. Kolejny mecz, tym razem z Schalke. No Schalke to jest jedna ze słabszych drużyn w całej lidze, także upatruję tutaj możliwości zdobycia trzech punktów. Trzymajcie za to kciuki. Chciałem sprawdzać, jak to wygląda, jeśli chodzi o tabelę Króla Strzelców i tabelę asystentów topowych. Natomiast zdecydowałem, że przejdziemy cały sezon, a potem zobaczymy, jak to się będzie przedstawiać, jak to będzie się ilustrowało. No to będzie o wiele ciekawsze, jak dowiemy się na przykład do końca sezonu. Bo tak to będę starał się tryhardować, żeby jednak zdobyć tą koronę Króla Strzelców. A tu chodzi o to, żeby faktycznie w taki prawdziwy feeling całej tej, całej tej Bundesligi złapać.
Kolega tutaj podchodzi z siódemeczką. Poprosimy, prosimy po raz kolejny o podanie. O, szkoda, że nie wpadło. Ten zawodnik z numerem trzydzieści sześć. Mamy piłkę. A nie, tam jest piłka na górze, okej. No to jako drużyna mamy piłkę, ale przegrywamy. Och, bardzo brzydkie podanie dostaliśmy, ale mogliśmy też zagrać lepiej. Boże, przegramy z Schalke, no to jest niemożliwe. Kolega Teuchert oczywiście nie jest w stanie wykończyć akcji, jeżeli nie poda mu się na pustą bramkę. Trudno. Bardzo słabe spotkanie w naszym wykonaniu. Jeszcze słabsze w naszej drużynie. Mamy siedem punktów przewagi nad Stuttgartem. Zostało zaledwie cztery mecze, więc módlmy się, <laughs> żeby te siedem punktów nam wystarczyło. Tym bardziej, że gramy teraz bardzo, ale to bardzo ciężki mecz, bo gramy mecz z Red Bullem Lipsk, który jest jedną z najlepszych drużyn w, w lidze, zwłaszcza teraz, gdzie Bayern Monachium przeżywał delikatny kryzys, na pewno w środku sezonu. Spróbujmy zdobyć jakąś kolejną brameczkę. Hjulmand brzmi trochę jak Hojlund. Wychodzimy z kontrą. Oj, głupia strata. Wbiegłem w zasadzie w tego zawodnika. Świetnie, super. Wreszcie dostałem taką piłkę, że nic nie musiałem z nią robić, tylko po prostu strzelić gola. Rzut rożny dla Red Bulla Lipsk. Nie rozumiem, dlaczego to jest niby akcja, w którą ja mam być uwikłany. dwadzieścia siedem goli. Wow. Robi wrażenie. Oj, oj, oj. Indywidualny rajd. Tutaj musimy zdobyć gola. Musimy, musimy. Gola, gola, gola. Ominęliśmy obrońcę. Oj, ale strzeliliśmy prosto w bramkarza. Szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. Bo powinien tu być gol. Bramkarz się bardzo dobrze spozycjonował, ale mogliśmy uderzyć po krótkim słupku. Kiedy tylko zauważyłem, że przesunął się w tą drugą stronę.
Okej, spełniam wymagania tego kontraktu. Nie chcę znowu zrobić takiej sytuacji jak, jak ostatnio, bo ostatnio się odwalił szajs, jak grałem wtedy w Hellasie Verona Kubą, że nie przeczytałem, że tu trzeba spełnić trzy wymagania i nagle okazało się, że jesteśmy out of w ogóle cokolwiek i jedyne, co jesteśmy w stanie zrobić, to przejść do chińskiej ekipy. To też nie było bardzo złym doświadczeniem, bo jak pamiętacie, to zagraliśmy tam naprawdę wybitny sezon, który umożliwił nam właśnie grę teraz w Bundeslidze. Mecz z F S V Mainz to jest chyba trzydzieste pierwsze spotkanie Bundesligi, albo nawet trzydzieste drugie już, także zostało nam naprawdę niewiele spotkań do końca sezonu. dwadzieścia siedem goli, piękna sprawa. No Kuba naprawdę w tym sezonie zabłysł czymś, z czego nigdy nie był tak bardzo znany, czyli z ilości zdobywanych, zdobywanych bramek. Powinien raczej mieć spokój z tym bramkarzem. Piękny gol. Uff, padło to, ale tak nie musiało. Ja troszkę źle zagrałem. Natomiast Kuba zagrał dobrze i strzelił gola. dwudziesta ósma bramka w trzydziestym drugim spotkaniu. Tak, już wiem, trzydzieste drugie spotkanie. No, no, tutaj mamy potwierdzenie, że to jest trzydziesta druga kolejka. jeden do jednego. Ostatnia akcja, przypuszczam, że meczu. Fajnie by było strzelić tego gola, bo to by nam dało dwudziestą dziewiątą bramkę. Ach. Niestety. Przegrywamy z F S V Mainz. Nie wiem, jak to teraz będzie nam pokazywało się w lidze, bo przypuszczam, że F S V Mainz było chyba pod nami, co może spowodować, że będą coraz bliżej. Nie. Meczy zostało nam dwa, a przewagi do strefy spadkowej mamy cztery punkty. Czyli zwycięstwo w którymś z tych dwóch meczy zabezpieczy nas w stu procentach przed spadkiem. Natomiast Kuba myślę, że ma tutaj inny milestone, kamień milowy do zrealizowania, czyli zdobycie trzydziestu goli w Bundeslidze w tym sezonie.
Ostatni mecz sobie zagramy, żeby dokończyć, tak zamknąć klamrą ten sezon. Ten, yy, ten sezon. Piękny gol. Oj, drugi raz, super, indywidualny rajd. To da nam już trzydziestą bramkę w tym sezonie. Jeżeli oczywiście ją wykończymy, tą akcję. Jest! Finezyjnie. Tak właśnie w stylu Kubusia. trzydziesta bramka właśnie. Właśnie poziom trzydziestu goli pękł. No, to podanie nie było najlepsze na pewno. Ale nie ma co narzekać. Czwar, trzecia bramka, trzydziesty pierwszy gol w trzydziestu trzech meczach. Pięknie, hat-trick w meczu przeciwko... Co to jest w ogóle za drużyna? Jakaś... A, Freiburg, okej. No tak, ten czerwony kolor mnie zmylił. Oj, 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 tam niewiele brakło. Czy to jest kontuzja? Nie, to nie jest kontuzja. Na szczęście, całe szczęście. Wygrywamy trzy do dwóch i zabezpieczamy Hanower przed spadkiem w tym sezonie Bundesligi. Co prawda nie awansowaliśmy z nimi, ale przyszliśmy do nich, kiedy by potrzebowali tego i nasza fantastyczna dyspozycja, jeżeli chodzi o aspekty ofensywne, umożliwiła Hanowerowi utrzymanie się w lidze. czterdzieści trzy gole ogólnie strzeliła drużyna... O, proszę. czterdzieści trzy gole ogólnie strzeliła drużyna Hanoweru. Natomiast wyobraźcie sobie, że aż trzydzieści bramek z tego strzelił Kuba Fryderyk. Czyli tylko trzynaście goli wpadło, których on nie strzelił. A w ilu nie brał oka-, w ilu nie brał sytuacjach udziału, no to myślę, że w jeszcze mniejszej ilości. Bierzemy sobie piątą gwiazdkę. Bierzemy sobie umiejętność wolejów, czy tam wolei. Patrzymy sobie na zespół. trzydzieści osiem goli. Miał udział przy trzydziestu ośmiu bramkach, a w całym <laughs> sezonie drużyna Hanoweru strzeliła czterdzieści trzy. Wyobrażacie to sobie? Gdyby nie on, wiadomo, że pewnie ktoś inny starałby się przejąć jego pałeczkę, ale prawdopodobnie Drużyna z Hanoweru mogłaby mieć dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy bramki. Tak bardzo słaba jest ta ekipa. A dzięki temu, że mieli tego fantastycznego chłopca, tego Golden Boya, złotego chłopca generacji polskich wychowanków, udało im się utrzymać i zdobyć aż czterdzieści trzy gole do tego meczu. Myślę, że celem Kuby w dzisiejszym spotkaniu jest hat-trick, żeby mieć gol per mecz na poziomie jeden. Żeby strzelić dokładnie tyle samo goli, co miał meczy w Bundeslidze. Och, no ale co tu zrobiłeś, panie, kolego, prawy obrońco? A my będziemy grali w jednej linii z Trentem Alexanderem Arnoldem, jeżeli się nie mylę. Na tej samej stronie. Kuba rozpoczyna swój rajd z piłką. Ojoj. Faul? No dobra, niech będzie. Hoffenheim. Nie mogę się doczekać, jak już wrócę, pójdę do tej Borussii. Ależ to będzie piękna sprawa. Sytuacja nie najciekawsza dla Kuby. Ach, próba takiego ciekawego zagrania. Niepotrzebnie próbował podawać. siedem asyst to też nie jest najgorzej. Myślałem, że będzie troszkę więcej, tak szczerze, patrząc, patrząc na to, jak prezentował się ten nasz zawodnik do tej pory. Bayern też... Bayern wyglądał naprawdę słabo na początku sezonu, a jednak się odkuł. Słupek, ale piękna parada naszego bramkarza. Wow, tego się nie spodziewałem od Labrowicia, po Labrowiciu w zasadzie. Och. No ten mecz na pewno nie należy do najłatwiejszych dla Kuby. I też nie do najlepszych.
jeden zero. Hoffenheim prowadzi na stadionie w Hanowerze. No nie za dobrze. Bardzo solidnie defensywnie grają i też mają ustawienie pięć trzy dwa, co powoduje, że aż pięciu zawodników w defensywie przeszkadza Kubie w zdobyciu gola. Ale że on tutaj przeszedł teraz zjawiskowo, naprawdę piękna, piękna sprawa. Ładnie się obrócił, próbował strzelić, nawet prawie to wyszło. Batshuayi, to takie ciekawe, że on się tutaj znajduje w tym miejscu, bo chłopak miał naprawdę ogromny potencjał, niestety się nie zrealizował. Szanse na zwycięstwo są naprawdę nikłe. To kogo to było? Kolego? Nasz drogi, kochany? Myślę, że koniec meczu. Koniec połowy. No, na razie Kuba nie wygląda jakoś zjawiskowo. Też nie miał sytuacji, w której mógłby... No, miał jedną sytuację taką, w której strzelił prawie gola. Ale to tak naprawdę wszystko. Ekipa z Hanoweru jak zwykle zagubiona. Panowie, no to nie może tak wyglądać. Dawać, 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 zapierdzielać w tej defensywie. Walczymy, walczymy. Brawo, brawo. Och. Zabierz mu tą piłkę. No, dawaj, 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 dawaj. Super. Jestem. Piękne podanie Kuby. Ależ on tutaj pobawił się z defensywą T S G Hoffenheim. Pięknie, Kubuś, pięknie. sześćdziesiąta piąta minuta. I gol. Gol dla Hanoweru dziewięćdziesiąt sześć.
Och, no to powinien być, to powinno być przejęcie piłki, no panowie, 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 skupianie, skupienie, pełne, walka, agresja, tak jest. Już uciekłem, już uciekłem z piłką. Kolego Teuchert, czy ty możesz cokolwiek się ruszyć? Dobrze. Boże. Niemożliwe to jest. Kiedy on dostaje te podania? Uff. Zszedł nasz największy przeciwnik. Gość, który strzelił trzy bramki w tym sezonie. W dwóch meczach wszystkie. Fascynuje mnie ten chłopak. No i bardzo brutalne wejście. Ale myślę, że psycha po prostu siada powoli koledze naszemu, pięknemu. No nie, no po co ty to wybijasz, głąbie? Boże, ten obrońca, co on zrobił? Czemu on nie zagrał tej piłki normalnie? O, trud mój skończon w tym Hanowerze dziewięćdziesiąt sześć. Koniec spotkania. Remis. Daje nam to utrzymanie, a mi daje to ósmą asystę i trzydzieści jeden bramek. Pytanie, co się wydarzy w ogólnym rozrachunku? Kolejne spotkanie to mecz z Irlandią. Mecz szalenie istotny w kontekście awansu. A my sobie teraz zobaczymy, jak to wygląda w statystykach. Kuba Fryderyk, no tutaj nie patrzmy na to, bo to jest mało istotne. Bundesliga. Jednej bramki brakło, żeby zdobyć złotego buta. Jeśli chodzi o asysty, czwarte miejsce, ex aequo z Harrym Kane'em. Pytanie, kto dostał zawodnika sezonu?
Czy byliśmy w drużynie rozgrywek? Byliśmy. Kane z tytułem Króla Strzelców. Jedna bramka brakła i ten tytuł trafiłby do Kuby. Gregor Tobel, Kobel, okej. Liverpool wygrywa Europę League, okej. Kto został najlepszym piłkarzem? Harry Kane. Mm, niestety. Niestety Harry Kane wyprzedził nas i nie zostaliśmy zawodnikiem sezonu. No nic, trudno. Pozostaje nam tylko dokończyć ten sezon i przenieść się. Przenieść się do kogo? Do Borussii Dortmund. Tym pozytywnym akcentem żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym postaramy się dać jak najlepsze pierwsze wrażenie Borussii na nasz temat. Trzymajcie się. Cześć!